Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam parę fajnych pomysłów na walentynki. Zaczniemy od wiecznej róży w szklanej kopule ze światełkami LED. Jest to bardzo ładnie wyglądający prezent, który po podświetleniu nadaje kwiatom bardzo przyjemny wygląd. Jest to przyjemny i miły prezent dla ukochanej osoby. Kolejny pomysł. Mapa miłości. Mapa, którą możemy sami zaprojektować, wydrukować i przychodzi w ozdobnej ramie do powieszenia na ścianie. Sam proces tworzenia jest bardzo prosty przez aplikację. Rozkładane pudełko niespodzianka. Jest to pudełko ze zdjęciami, które po rozłożeniu daje bardzo fajny efekt. Możemy je udekorować w dowolny sposób, a w środku umieścić prezent, który chcemy podarować ukochanej osobie. Zakochana para. Możemy sami stworzyć własną parę z figurek Lego, które możemy sami spersonalizować i podarować ukochanej osobie jako dowód naszej miłości. Jest bardzo dużo różnych modeli do wyboru, tak abyśmy mogli spersonalizować własne figurki. Spersonalizowany brelok do kluczy z kieszenią na zdjęcia. Jest to miły, romantyczny prezent, który możemy mieć zawsze przy sobie, przy swoich kluczach, z pamiątkowymi zdjęciami, które są dla nas ważne i cenne. Myślę, że każda osoba doceni taki prezent. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, napiszcie komentarz i do następnego odcinka. Cześć!